Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
Liczba interesantów w powiatowym urzędzie drastycznie rośnie. W pierwszym półroczu blisko osiemdziesiąt tysięcy spraw było załatwionych w Wydziale Obsługi Mieszkańca. Do niedawna tylko jeden dzień w tygodniu starostwo funkcjonowało dłużej, do godziny osiemnastej. Obserwując statystyki oraz oblężenie sal w określonych godzinach, podjęto decyzję o wdrożeniu dodatkowego rozwiązania.
Od pierwszego maja, także w środę, w każdą środę do godziny osiemnastej Starostwo Powiatowe w Pruszkowie pracuje, funkcjonuje i czeka na mieszkańców. Zachętą do tego może być fakt, iż w środę oczekuje się około trzech do pięciu minut na załatwienie sprawy, a w poniedziałki bywa, że do czterdziestu minut.
Ale są też dodatkowe rozwiązania. Mówię o internetowym kolejkowaniu. Z tego też raczej mieszkańcy powiatu nie korzystają niestety.
Dokładnie tak, już od ładnych paru lat mamy możliwość zarezerwowania sobie kolejki i załatwienia sprawy w formie elektronicznej. Tutaj możemy zamówić numerek, następnie przyjść na określoną godzinę do starostwa, potwierdzić ten numerek i będziemy bezzwłocznie obsłużeni w określonym okienku.
Z zamawiania kolejki online korzystają pojedyncze osoby w miesiącu. Niestety efekt uruchomienia dodatkowego dnia z obsługą do godziny osiemnastej także nie wywołał oczekiwanego efektu. Nadal rekordy pod względem ilości obsłużonych interesantów przynosi pierwszy dzień tygodnia. Najbardziej czasochłonną i jednocześnie najbardziej częstą sprawą jest zarejestrowanie, wyrejestrowanie pojazdu. W tym przypadku zmiana terminu wizyty w urzędzie z poniedziałku na środę mogłaby zmniejszyć czas oczekiwania o połowę. Jeśli jednak musimy załatwić sprawę w poniedziałek, warto pamiętać, żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę.
Warto jest wcześniej przyjechać, tak żeby być w pełni obsłużonym. Jeżeli osoba, która odbierze numerek, ma ten numerek w ręku, na pewno zostanie obsłużona. Zdarzają się jednak takie przypadki, gdzie kolejka liczy ponad dwadzieścia trzydzieści osób, wówczas biletomaty nie chcą wydawać tych numerków, ponieważ przeliczają, że pracownicy starostwa powiatowego nie będą w stanie obsłużyć do godziny osiemnastej tych osób. Tutaj dużym ułatwieniem zarówno dla pracowników, jak i dla mieszkańców i skrócenie czasu oczekiwania na tą rejestrację może być dokonanie przelewem bankowym wpłaty. I wówczas następuje weryfikacja, że dane środki wpłynęły na konto Starostwa Powiatowego w Pruszkowie bądź Urzędu Miasta w Pruszkowie i możemy sprawę bezzwłocznie załatwić. Nie ma potrzeby wówczas występowania jakby z kolejki, przejścia do kasy, zapłacenia w kasie i powrotu no, do załatwiania dalszej sprawy.
Należy pamiętać, że wraz z wydłużeniem pracy w środę skrócone zostały godziny pracy w piątek. Wówczas urząd pracuje do godziny czternastej. Dlatego warto tego dnia pojawić się na miejscu do godziny trzynastej.
Docelowo, jak zapowiada starostwo, większość spraw będzie można załatwiać online. Jeśli sprawa nie będzie wymagała osobistego stawiennictwa w celu weryfikacji tożsamości, wystarczające będzie posiadanie profilu zaufanego lub podpisu kwalifikowanego. Obecnie trwają testy e-platformy, która ma zostać uruchomiona już jesienią tego roku.